Nie wszystko, co się w naszym życiu rozpada, dzieje się dlatego, że coś zrobiliśmy źle. Są straty, które przychodzą mimo uczciwych decyzji, mimo starań i wierności temu, co uznaliśmy za dobre. I to właśnie one bolą najbardziej, bo łatwiej pogodzić się z konsekwencją błędu niż z pęknięciem czegoś, co miało sens, z rozpadem relacji, planu, etapu życia, który nie był iluzją, ale realną drogą. W takich momentach często próbujemy się ratować, posklejać, przywrócić dawny kształt, przejść obok straty jak najszybciej, jakby wystarczyło nie patrzeć zbyt długo. A jednak jest w nas ciche przeczucie, że czegoś się nie da ominąć, że pewne rzeczy trzeba przejść przez środek, nawet jeśli to oznacza żal, pustkę i brak natychmiastowego sensu. Dziś zatrzymamy się właśnie tam. Nie po to, żeby gloryfikować ból, ale żeby zobaczyć, dlaczego czasem to, co się rozpada, nie jest końcem drogi, tylko miejscem przejścia, które zmienia nas głębiej, niż byśmy chcieli. Strata rzadko przychodzi w sposób spektakularny, częściej pojawia się jak coś, co po prostu przestaje trzymać. Jeszcze wczoraj był most, znajoma droga, sensowny układ, coś, co łączyło tu z tam. Dziś stoimy po jednej stronie i widzimy, że nie da się już przejść tak jak wcześniej. I to jest moment szczególnie trudny, bo most nie runął nagle. On się rozsypywał kawałek po kawałku, a my długo próbowaliśmy wierzyć, że to tylko chwilowe pęknięcie. W takich chwilach rodzi się naturalny opór. Chcemy odbudować to samo przejście, wracać myślami, poprawiać, analizować, szukać momentu, w którym dało się jeszcze coś zrobić. Ale prawda jest taka, że nie każda strata jest błędem, nie każda wymaga naprawy. Czasem most się rozpada nie dlatego, że był zły, ale dlatego, że przestał prowadzić tam, dokąd naprawdę mamy iść. I to jest myśl, z którą trudno się pogodzić. W takich momentach bardzo łatwo pomyśleć, że Bóg powinien nas uchronić przed stratą, Że skoro idziemy uczciwie, skoro nie uciekamy i staramy się żyć w prawdzie, to most nie powinien się rozpaść. A jednak biblijne spojrzenie jest inne i dla wielu zaskakujące. Bóg nie zawsze działa tak, by coś ocalić w niezmienionej formie. Częściej działa tak, by przeprowadzić przez to, co się rozpada. Jezus nigdy nie obiecywał, że uczniowie ominą stratę. Nie mówił, nic się wam nie zawali. Mówił raczej, nie bójcie się, nawet wtedy, gdy grunt pod nogami przestaje być pewny. To bardzo ważna różnica. Bóg w tej perspektywie nie stoi po drugiej stronie mostu wołając, chodźcie szybciej. On jest w samym miejscu przejścia, tam gdzie wszystko jest kruche, niejasne i bolesne. Dlatego wiara w czasie straty nie polega na szybkim odnajdywaniu sensu. Polega na zgodzie, że sens nie rodzi się obok bólu, ale w jego wnętrzu. Że Bóg nie usuwa żalu jednym gestem, ale niesie razem z nami każdy krok, który stawiamy pośród ruin. Może właśnie dlatego tak wiele biblijnych historii zaczyna się od rozpadu, odejścia, pustyni, grobu, ciszy, bo to tam człowiek przestaje trzymać się dawnych konstrukcji i zaczyna uczyć się ufać temu, który nie prowadzi obok straty, ale przez nią. Jeśli dziś stoisz po jednej stronie i widzisz, że most się rozpadł, nie musisz od razu wiedzieć, dokąd prowadzi dalsza droga. Być może na tym etapie wystarczy zgoda, że czegoś już nie da się przejść tak jak wcześniej. Strata nie zawsze jest cofnięciem się. Czasem jest momentem, w którym uczymy się iść inaczej, wolniej, uważniej, bez dawnych podpór. Jeśli te słowa w czymś z tobą rezonują, zostaw komentarz albo subskrybuj kanał.